A ja właśnie poszłam do sklepu po, po takie, zobaczcie, mleko. Mama powiedziała, że to jest najlepsze mleko w tubce, jakie kiedykolwiek jadła. Jak kiedyś właśnie mieszkałyśmy w Nysie, to jak jeździłyśmy na granicę czeską, to to mleko kupowała i było pyszne, więc wzięłam na spróbowanie, czy to jest to. Jak będzie to, to dokupię więcej. Wzięłam takie lody, bo mi się kojarzą z taką śnieżynką, chyba tak to się nazywało. Były kiedyś w Polsce z takim wafelkiem, wiecie, śmietankowe. I uwaga, bo to jest hit. Jak byłam mała, to były takie właśnie prażynki z tym misiem, e, miśki i później już nigdy więcej ich nie widziałam i teraz po prostu się aż rozpłynęłam w sklepie, jak to zobaczyłam. Inaczej one się chyba wtedy nazywały, no ale to też były takie miśki z tym misiem w koronie. <laughs> O Boże, jakie to jest dobre! Te lody są takie jak ubita śmietanka. Mm. Przepyszne. Jest tak zimno, chyba są, nie wiem, z minus dwa stopnie. A ja jem lody, ale no nie mogłam się oprzeć, jak to zobaczyłam. Ciekawa jestem, czy jeszcze w Polsce gdzieś można znaleźć takie lody.
Łatwo się spotkać.
Wybrałyśmy się z mamą na masaż stóp. E, i, <laughs> i takie przywitanie jest. Ja nie wiem, czy to jest dobry znak. Jak myślisz?
Nie, myślę, że dobry. Będzie dobrze.
Te rybki w ogóle są bardzo niebezpieczne. Nie powinno się chodzić na, na takie skubanie, no, ale wiesz, że bardzo źle to może się skończyć, bakterie, tak, więc nie wolno, ale masaż stóp.
Byłam raz kiedyś dawno. Wiem, bakterie. Na rybki nie idziemy.
Jest me too.